Siły Stany Zjednoczone Ameryki zmierzają w stronę Półwyspu Koreańskiego, a Kim Dzong Un obserwuje, jak jego dynastia traci władzę. Artyleria grzmi, pociski rozrywają niebo, a Pjongjang szykuje się na zniszczenie. Osaczony Kim staje przed przerażającym wyborem: walczyć dalej albo sprowadzić zagładę na zachód. Czy Ameryka go powstrzyma, zanim świat spłonie? Czy wszystko zmieni się w kolejną wyniszczającą wojnę? W tym odcinku The Infographics Show sprawdzamy, jak Stany Zjednoczone Ameryki mogłyby najechać Koreę Północną. Kim Dzong Un rządzi Koreą Północną żelazną ręką, kontynuując tradycję swojej rodziny. Ale teraz robi rzeczy, których wcześniej nie było. Iskrą wojny byłoby naruszenie status quo, nieakceptowalne dla Stanów Zjednoczonych. Może zdobyć dalekosiężne rakiety nuklearne zdolne uderzyć w Stany Zjednoczone Ameryki lub podwodne drony jak rosyjski Poseidon, zagrażające nadzorowi morskiemu, sieciom kablowym i nadmorskim miastom. To byłaby czerwona linia dla Ameryki. Załóżmy, że wywiad Stany Zjednoczone Ameryki ujawnia, iż Kim planuje silny atak na Koreę Południową, Japonię lub wojska Stany Zjednoczone Ameryki na Pacyfiku, na przykład Guam. Gdy Waszyngton uzna, że trzeba działać, Stany Zjednoczone natychmiast przygotują się do wojny. Ograniczone ataki powietrzne i morskie można przeprowadzić szybciej i taniej niż pełnoskalową inwazję. Na wojnie nic nie jest proste. Amerykańscy strategzy musieliby uwzględnić wiele scenariuszy. Przygotowania obejmują 5 głównych obszarów, gdzie kluczowa jest tajemnica. Im bardziej tajne przygotowania, tym większa szansa na sukces. Stany Zjednoczone unikałyby ostrzeżenia Kima, lecz ryzyko pozostaje. Najgorszy scenariusz grozi śmiercią milionów w Korei Południowej, a nawet w Japonii czy Stany Zjednoczone Ameryki. Gdyby Kim dowiedział się o dużej operacji przeciw niemu, mógłby zaatakować pierwszy. Stany Zjednoczone Ameryki koordynowałyby działania z sojusznikami w regionie, Koreą Południową i Japonią. Oba kraje znalazłyby się na celowniku każdej północno-koreańskiej odpowiedzi, a wojsko Korei Południowej na pewno byłoby zaangażowane w atak. Japonia musiałaby być w najwyższej gotowości, a jej siły mogłyby brać udział w inwazji lądowej. Stany Zjednoczone Ameryki, Korea Południowa i Japonia musiałyby koordynować każde działanie ofensywne i defensywne. Większość tych planów można by przygotować potajemnie, bez wiedzy Kima. Jednocześnie w tle cicho toczyłaby się inna misja – dyplomacja. Waszyngton robiłby wszystko, by powstrzymać Chiny i Rosję przed włączeniem się do konfliktu i zapobiec globalnej katastrofie. Chiny i Korea Północna mają traktat obronny od 1961 roku, odnowiony w 2021 roku. Ich więzi nazywane są zacementowanymi krwią.
Ale faktyczna współpraca wojskowa praktycznie nie istnieje od lat. Pjongjang w relacjach z Pekinem opiera się głównie na handlu. Prawie 98% handlu Korei Północnej w 2023 roku odbywało się przez Chiny. To uzależnienie nie skutkuje faktyczną współpracą obronną. Część analityków sądzi, że Chiny poprą Koreę Północną lub pozostaną neutralne, inni zaś, że Pekin może sprzeciwić się Pjongjangowi. Głównym powodem tego byłoby powstrzymanie Kima przed użyciem jakiejkolwiek broni jądrowej, chemicznej lub biologicznej. Chiny są zbyt blisko obu Korei i mogłyby ucierpieć przez skażenie. Chiny również nie są szczególnie chętne, by zostać wciągnięte w wojnę ze Stanami Zjednoczonymi i ich sojusznikami. Pekin za wszelką cenę unika światowego chaosu gospodarczego, który niemal na pewno spowodowałby atak Korei Północnej. Wojna na Półwyspie Koreańskim oznaczałaby katastrofę humanitarną i setki tysięcy uchodźców w Chinach. Pekin nie chce nagle dzielić granicy z sojusznikiem Stany Zjednoczone Ameryki, co groziłoby po zwycięstwie Amerykanów. Niezależnie od tego, po której stronie Chiny staną wobec Korei Północnej, ich celem pozostaje zabezpieczenie granicy przez strefę buforową lub przyjazny reżim w Pjongjangu. Zaangażowanie Chin po którejkolwiek ze stron utrudniłoby sytuację Stany Zjednoczone Ameryki. Jest sporo przestrzeni do negocjacji między Stany Zjednoczone Ameryki a Chinami przed ewentualnym atakiem Stany Zjednoczone Ameryki. Chiny mogą uznać, że najlepiej pozostać poza konfliktem, szczególnie jeśli ich obawy o bezpieczeństwo granic zostaną uwzględnione. Rosję natomiast może być trudniej przekonać. W czerwcu 2024 Rosja i Korea Północna zawarły strategiczne partnerstwo z paktem obronnym, a Pjongjang szybko okazał lojalność. Wysłał 10 tysięcy żołnierzy, aby pomóc Moskwie walczyć w regionie Kurska podczas ukraińskiego najazdu w latach 2023-2024. Korea Północna przekazała miliony pocisków artyleryjskich i uzbrojenia rosyjskim siłom na froncie. W czerwcu 2025 roku poinformowano o wysłaniu 5000 budowlanych pracowników wojskowych i 1000 saperów do logistyki i rozminowywania. Więc jeśli Stany Zjednoczone Ameryki zaatakowałyby Koreę Północną, Moskwa byłaby pod dużą presją, żeby zareagować. I to nie tylko ze strony Pjongjangu. Wiarygodność Rosji jako partnera byłaby zagrożona, a świat by obserwował. Trudno przewidzieć, jak wyglądałoby to wsparcie. To może być dostarczenie broni, systemów obrony powietrznej lub obecność rosyjskich żołnierzy. Najgorszy scenariusz to konflikt dwóch krajów z największymi arsenałami nuklearnymi. Waszyngton mógłby zaoferować zachęty, jak złagodzenie sankcji lub rozwój handlu, jeśli Rosja i Chiny nie przyłączyłyby się do walki, albo grozić poważnymi konsekwencjami. Dla Rosji mogłoby to oznaczać większe wsparcie dla Ukrainy. Przy walkach toczących się na wielu granicach Moskwa może zdać sobie sprawę, że jej przeciążona armia po prostu nie jest w stanie poradzić sobie z kolejną wojną.
W negocjacjach z Chinami i Rosją kluczowe byłyby informacje wywiadowcze. Waszyngton musiałby dopilnować, aby żaden z tych krajów nie ujawnił szczegółów gromadzenia wojsk przed atakiem. To stanowiłoby trzeci filar przygotowań Ameryki. Korea Północna posiada na orbicie satelitę szpiegowskiego Mali Gyung-1, który według zachodnich ekspertów działa prawidłowo. Dałoby to Korei Północnej pewną zdolność śledzenia ruchów wojsk Stany Zjednoczone Ameryki, lecz eksperci wciąż wątpią w jej jakość i zasięg. Stany Zjednoczone i sojusznicy mają tu dużą przewagę nad Koreą Północną. W kwietniu 2025 Korea Południowa wysłała czwartego własnego satelitę szpiegowskiego na orbitę rakietą SpaceX Falcon 9. Japonia ma własną flotę satelitów w programie satelitów zbierających informacje, a Stany Zjednoczone dysponują siecią nadzoru kosmicznego, sieć nadzoru kosmicznego, z ponad 20 radarowymi i optycznymi stacjami obserwującymi niebo na świecie. Zbrojenia Korei Północnej byłyby szybko wykryte przez Stany Zjednoczone Ameryki i sojuszników. Korea Północna jednak po prostu nie ma możliwości, by zrobić to samo. Ale Chiny i Rosja już tak. Chiny mają satelitę wywiadu sygnałowego na orbicie geostacjonarnej, monitorując działania marynarki Stany Zjednoczone Ameryki i Indii. Rosja posiada satelity inspekcyjne Łucz lub Olimp, wykorzystywane też do szpiegowania. Chiński system Baidao ma 35 satelitów oferujących szyfrowane usługi wojskowe, a rosyjski GLONASS wspiera siły strategiczne. Od 2014 roku oba kraje współpracują w zakresie wywiadu kosmicznego, a ich partnerstwo staje się coraz ściślejsze. Ich sieci z pewnością wykryłyby amerykańskie nagromadzenie sił w tym rejonie i przekazałyby informacje Kimowi. Ponadto oba kraje mogą zaatakować lub unieruchomić amerykańską sieć satelitarną, co sparaliżowałoby operacje Stany Zjednoczone Ameryki w Korei i na świecie. Czwartej części planów Waszyngtonu, czyli ewakuacji ludności cywilnej, nie dałoby się ukryć. Seul, stolica Korei Południowej, ma prawie 10 milionów mieszkańców, cała aglomeracja liczy ponad 25 milionów ludzi. To prawie połowa populacji kraju skupiona w jednym regionie. Miasto leży tylko 55 mil od strefy zdemilitaryzowanej, a z powietrza nawet bliżej. Każdy amerykański atak na Koreę Północną niemal na pewno wywołałby niszczycielski odwet na Seulu. Korea Północna posiada około 8600 holowanych i samobieżnych dział artyleryjskich, około 6000 z nich leży w zasięgu głównych południowo-koreańskich miast, zwłaszcza Seulu. W 2018 roku Kongresowa Służba Badawcza oszacowała, że Kim może ostrzelać stolicę Korei Południowej 10 tysięcy rakiet na minutę. Taka salwa mogłaby zabić ponad 300 tysięcy Koreańczyków z południa w pierwszych dniach konfliktu i to bez użycia choćby jednej broni nuklearnej, chemicznej czy biologicznej. Uważa się, że Korea Północna posiada około 60 głowic nuklearnych oraz szeroki wachlarz pocisków balistycznych i manewrujących do ich przenoszenia. Kluczowe pytanie, kiedy Kim naprawdę by ich użył? Dotąd sądzono, że broń nuklearna to ostateczność, Ale niektórzy eksperci dziś myślą inaczej. Gdyby porażka była nieunikniona, Kim mógłby wcześniej ich użyć. Kim podobno ma 2505 tysięcy ton środków paralityczno-drgawkowych, jak sarin, które paraliżują i zabijają. Dysponując tysiącami dział wycelowanych w Seul, mógłby zniszczyć miasto bronią chemiczną. W 2017 rok historyk wojskowości Reed Kirby ostrzegał, że długi atak sarinem mógłby zabić 2,5 miliona osób i zranić prawie 7 milion kolejnych. To byłoby masowe morderstwo na niespotykaną skalę w historii. Kim ma też spore zapasy VX i groźniejszych środków paralityczno-drgawkowych. To ta sama trucizna, którą w 2017 roku zabito jego przyrodniego brata, Kim Jong-nama, na lotnisku w Malezji. Pentagon sądzi, że amerykańskie bazy lotnicze w Korei Południowej i okolicach byłyby głównym celem ataków chemicznych. Oficerowie nie martwią się zbytnio o samych żołnierzy. Mają maski i sprzęt ochronny, jednak ataki VX mogłyby wywołać panikę w bazach i zakłócić zdolność Amerykanów do nalotów. Wyobraź sobie chaos, gdy 25 milionów ludzi ucieka z Seulu, nawet bez milionów dotkniętych środkami chemicznymi. Miliony cywilów uciekających z Seulu na południe zablokowałyby kolej, ruch lotniczy i drogi podczas ofensywy sił amerykańskich i koalicyjnych na północ. Dlatego ewakuacja cywilów byłaby kluczowa w przygotowaniach Stany Zjednoczone Ameryki. Dlatego budowa schronów i rozdawanie masek gazowych musiałyby odbywać się dyskretnie. Stany Zjednoczone Ameryki i Korea Południowa nie mogły ryzykować, by Kim Dzong Un dowiedział się o planowanych wydarzeniach. Gdyby wybuchła strzelanina, priorytetem Stanów Zjednoczonych byłaby ochrona, nie podbój. Stany Zjednoczone próbowałyby zniszczyć dalekosiężną artylerię i wyrzutnie rakiet, które mogą dosięgnąć Seulu. Zniszczyliby pasy startowe, by uziemić lotnictwo Kima, wysadzili ważne linie kolejowe i drogowe oraz próbowali zestrzelić pociski przed opuszczeniem wybrzeża. Według O-Plan 5015 amerykańsko-południowo-koreańskiego planu wojennego Waszyngton przeprowadziłby uderzenia na dowództwo, by zabić najwyższych dowódców, urzędników i Kima. Rój samolotów z całego Pacyfiku zleciałby się tutaj, a wszystkie środki rozpoznawcze ruszyłyby do akcji. Cybernetyka, satelity, drony, samoloty, Airborne Warning and Control System. Pierwsze uderzenia byłyby wykonane pociskami z lądu, morza i powietrza. Każdy dostępny amerykański lotniskowiec prawdopodobnie zostałby rzucony do walki. Gdyby Korea Północna zniszczyła lotniska, lotniskowce stałyby się centrum wojny. Pociski Tomahawk byłyby wystrzeliwane z amerykańskich i sojuszniczych okrętów podwodnych oraz okrętów wojennych. F-35, Lightning, drugi F-22, Raptor i bombowce B-2 atakowałyby pozycje Korei Północnej. Pociski odpalano by z baz w Korei Południowej, Japonii, Guam i innych miejscach. Okręty wojenne i myśliwce zniszczyłyby marynarkę Korei Północnej, zanim opuściłaby port, polując na każdy okręt i okręt podwodny na morzu. Na południe od granicy powstałyby korytarze humanitarne i mobilne szpitale, a siły inwazyjne byłyby przygotowywane. Szacunki dotyczące wielkości sił potrzebnych do obalenia Kima są różne. Bezpośredni atak przez strefę zdemilitaryzowaną oznaczałby duże straty. Jest silnie ufortyfikowana, więc najbardziej prawdopodobne byłyby desanty morskie. Korpus Piechoty Morskiej ocenia, że udany desant morski wymagałby 10 tysięcy 17 tysięcy żołnierzy, z czego 5 tysięcy lądowałoby na plażach i walczyło. Stany Zjednoczone Ameryki ma już ok. 30 tysięcy żołnierzy w Korei Południowej, obok 600 tysięcy południowo-koreańskich żołnierzy. Po drugiej stronie Pacyfiku Korpus Piechoty Morskiej Stany Zjednoczone Ameryki liczy około 84 tysiące marines i marynarzy. 25 tysięcy z nich stacjonuje na Okinawie w Japonii. Stany Zjednoczone mają tam żołnierzy, ale nie wszystkie okręty. Aby ich przemieścić, potrzeba co najmniej 20 z 31 okrętów desantowych marynarki wojennej, a zebranie ich trwałoby tygodnie. Około połowa transportowców przypłynęłaby ze Stanów Zjednoczonych. Po skutecznym ostrzale oddziały inwazyjne przejęłyby składy broni masowego rażenia i centra dowodzenia, uniemożliwiając Pjongjangowi odwet. W razie niepowodzenia operacja wymagałaby większych sił lądowych. Według Białej Księgi Korei Południowej z 2016 rok Stany Zjednoczone Ameryki potrzebowałyby prawie 700 tysięcy żołnierzy i ok. 2000 samolotów bojowych do walki w Korei. Analityk Bruce Bennett szacuje rzeczywistą liczbę na około 200 tysięcy żołnierzy. To i tak dużo więcej niż obecnie w regionie. Natarcie lądowe najpewniej poprowadziłyby siły południowo-koreańskie z pomocą Stany Zjednoczone Ameryki. Jeśli atak wyda się południowo-koreański, Pekin i Moskwa łatwiej pozostaną na uboczu. Siły koalicyjne stanęłyby wobec brutalnego terenu, pól minowych, rzek i gór sprzyjających obronie i zasadzkom. Postęp wymagałby przełamania linii, zabezpieczenia przepraw i izolowania garnizonów, nie zaś szaleńczego marszu na stolicę. Celem nie było szybkie zwycięstwo, lecz powstrzymanie ataków rakietowych, ostrzału cywilów i załamanie sił wroga przed walkami ulicznymi. Szybka neutralizacja ofensywy Korei Północnej ograniczy straty Korei Południowej. Nie sposób przewidzieć przebiegu początkowych starć. Korea Północna dysponuje ponad 1,2 miliony żołnierzy, co stanowi wyzwanie nawet dla Stany Zjednoczone Ameryki. Jeśli Waszyngton zachowa zaskoczenie, potajemnie zgromadzi siły, przekona Chiny i Rosję do nieangażowania się oraz zniszczy większość kluczowych celów, wojna może szybko się skończyć. Jeśli nie, byłaby to długa, krwawa walka. Jeśli Kim odda pierwsze strzały lub rozpocznie kontrinwazję, sytuacja się zmienia. Konflikt staje się bardzo ryzykowny. Możliwe, że przerodzi się to w długą, wyniszczającą i krwawą wojnę.
wywołującą globalny chaos gospodarczy. Nawet przy szybkim zwycięstwie koalicji Stanów Zjednoczonych prawdziwe wyzwanie pojawi się dopiero po walkach. Łączne szacunki dotyczące ofiar wahają się od setek tysięcy do milionów w zależności od rodzaju użytej broni i długości trwania konfliktu. Ogromna katastrofa humanitarna na północy jest prawdopodobnie nieunikniona, a za nią nastąpiłaby wielka fala uchodźców w kierunku Rosji i Chin. Siły inwazyjne musiałyby zabezpieczyć magazyny broni masowego rażenia, zapewnić wyżywienie i schronienie milionom ludzi, oczyścić pola minowe, utrzymać dostawy prądu i wody oraz powstrzymać powstania. Później mogłyby pojawić się długoterminowe, najtrudniejsze problemy. Rodzina Kimów od trzech pokoleń rządzi Koreą Północną. Większość ludzi od urodzenia była indoktrynowana, by wierzyć, że dynastia Kimów jest jak bogowie. Kto przejmie władzę po upadku reżimu Kimów? Jak Stany Zjednoczone Ameryki przekonają mieszkańców do nowej władzy? Dyplomatyczne, polityczne i gospodarcze konsekwencje dla Stanów Zjednoczonych oraz dla światowej gospodarki i porządku bezpieczeństwa byłyby ogromne i nieprzewidywalne. Stany Zjednoczone Ameryki raczej nie przegrają wojny z Koreą Północną, lecz zwycięstwo mogłoby kosztować więcej niż utrzymanie obecnej sytuacji. Dlatego Waszyngton do tej pory unikał pełnoskalowej inwazji i dlatego większość analityków zaleca daleko idącą ostrożność. Analizowaliśmy amerykańską inwazję na Koreę Północną. Ale co jeśli to Pjongjang zaatakuje pierwszy? Obejrzyj, co by się stało, gdyby Korea Północna wystrzeliła bombę nuklearną minuta po minucie, aby zobaczyć, jak zareagowałby świat, albo kliknij ten film zamiast tego.